Oddajcie nam święta.
Tak, zabrali i nie chcą oddać.
Pokój, dobro.
Pokój i dobro.
Bym chciał krzyknąć, ale nie krzyknę. Oddajcie nam święta, złodzieje świąt. Słuchajcie, bo to jest... Oczywiście to w cudzysłowie to słowo złodzieje, może ktoś nie obraził, ale ja się denerwuję na to. No, ewidentnie się denerwuję, nie wiem czy wy też, że ja muszę przeżywać atmosferę świąt przed świętami, nawet jak tego nie chcę. No bo idziesz ulicą, patrzysz na te witryny sklepowe, wchodzisz do sklepu, słyszysz te pieśni, już nawet nie świąteczne, tylko jakieś śnieżno-choinkowe,
Śmieszna choinka.
śmieszno-choinkowe, słuchajcie, królewna Śmieszka. <laughs> Wszędzie już po prostu roi się od tych, ja nie mówię od ozdób, ale także i od te same produkty, tylko że są opakowane w świąteczne opakowania i to jest także taki, ten sam produkt po prostu, ale z bombką czy z choinką, czy z bałwankiem, albo czerwony i ma białą gwiazdkę i zieloną kokardkę w kratkę i to już jest świąteczny produkt. I człowiek w pewnym momencie jest już tak zmęczony tym wszystkim, tak jakoś nasycony, że przychodzi ten okres świąt i to nie jest okres, kiedy my zaczynamy świętować i cieszyć się tym atmosferą i właściwie, nie wiem, przedłużać sobie przez okres bożonarodzeniowy ten moment, kiedy właśnie świąteczny, tylko że my jesteśmy już tak bardzo po, to tak jakby człowiek najadł się, słuchajcie, tortu weselnego przed weselem, nie? Ktoś sprosił ludzi na dzika
I potem przychodzi na obiad i jeszcze trzeba zjeść.
i znowu tort masz jeść, nie?
<laughs>
A ty mówisz, że przecież przed chwilą jadłem tego tortu, nie?
Znaczy
Ale jest dobry, bo nie taki słodki.
<laughs> w ogóle bardzo ciekawa sytuacja jest taka, zobaczcie, że to co ojciec wspomniał, cała ta oprawa, która powinna towarzyszyć świętom, jest przed świętami kilka tygodni, natomiast kiedy mamy już cieszyć się świętami, to ta oprawa szybko znika.
Nie wiem, jak to będzie w tym roku, ale jednego roku, bo w Poznaniu na Starym Rynku stał żłóbek bożonarodzeniowy i on zniknął na święta.
No.
<laughs> Naprawdę.
No.
Była święta rodzina i na święta po prostu nie było świętej rodziny.
Może uciekli do Egiptu.
No już. <laughs> No. Schowali się w naszym... Żłóbek się schował w naszym żłóbku w Poznaniu.
Uciekli do Egiptu szybko.
Znaczy, rozumiecie, o co chodzi, że jakby pewne rzeczy, one muszą mieć swój czas. Po prostu, żeby odkryć wartość niektórych wydarzeń, one się muszą odbyć w określonym czasie. Dlatego chcemy przeżywać coś w określonym czasie. My teraz Ja wiem, że to jest pieniądz, nie? To sobie jakby rozumiemy, dlaczego to się dzieje i że kultura jakoś to wchodzi, ale czasami my sami sobie to serwujemy, że nie przeżywamy pewnych wydarzeń w określonym czasie, w związku z tym już jest wszystko rozjechane. Jest wszystko rozjechane. W związku z tym to jest tak, jakbyśmy świętowali urodziny przed urodzinami po urodzinach, chrzest przed chrztem i po chrzcie, ślub przed ślubem i po ślubie.
Ślubem.
No po prostu wszystko stoi na głowie. Nie ma wtedy nie tylko radości z tego wydarzenia w danym dniu, ale po prostu my, żyjąc w określonym porządku, w pewnej cywilizacji porządku, jednakże mamy jakieś swoje prawo, <laughs> swoje zasady, to się tak rozjeżdża, że się nie ma co potem dziwić, że ty próbujesz, nazwijmy to, kogoś do porządku przywołać, chcesz, żeby ktoś się jakichś zasad trzymał, a my nagle żyjemy w kulturze, w której nie ma zasad, nie? Bo to wszystko, a co to za różnica, ktoś ci powie, nie? A w sumie co to różnica, że tydzień przed, tydzień po, czy to jest taka różnica? No i jest taka różnica. I teraz jakby już nie chcę się tutaj, bo się nakręcam, nie? A mnie wkurza mnie to <laughs> no, wielkim wyluzowałem to kolega.
A ja się odkręcam.
Przepotężnie się wkurzam. Jest szansa, żeby ochronić święta, nie? Żeby jakoś zatrzymać ten adwent, w którym jesteśmy. Bo jesteśmy w adwencie, czyli w czasie, który powinien tak naprawdę być czasem no, oczekiwania jakiegoś, wiecie, chcę powiedzieć takiego postu, to znaczy jakiejś wstrzemięźliwości, jakiegoś właśnie odejścia trochę od tego, co świąteczne, żeby właśnie na nowo zrozumieć, jeszcze głębiej i mocniej przeżyć.
Oczekiwania.
A my robimy coś dokładnie odwrotnego, czyli okradamy się z adwentu. To jest w ogóle ciekawe, jak się przeżywa adwent, kiedy wokół wszystko ci mówi, że nie ma adwentu. I taką przestrzenią, która jeszcze chroni adwent, taką przestrzenią, która w jakiś sposób jeszcze jest w sposób zaplanowany, przygotowuje cię i na te święta, ale i w święta przecież wiemy, i sam adwent, to jest taki czas, który przygotowuje mnie na coś znacznie głębszego niż nawet na święta, nie? Bo adwent, jak wiecie, na pewno do 16 grudnia przygotowuje nas na koniec świata. Wszystkie teksty, które będziecie mieli na liturgii, one mówią o końcu świata, o przyjściu Jezusa, owszem, to jest radosny czas oczekiwania na przyjście Jezusa, ale nie tego w żłóbku, tylko tego na końcu świata. Dopiero od 17 grudnia, na ostatni tydzień mamy teksty na liturgii, które mówią nam o narodzinach Pana Jezusa. Czyli jest jakaś ogromna głębia Adwentu i dlatego on jest ten czas przeżywany inaczej. Inaczej. A świat już jest w świętach, a ja uważam, że jeszcze liturgia. I kto wie, czy nie tylko liturgia. Być może ta domowa, jakaś wspólnotowa, ale na pewno liturgia eucharystyczna, w ogóle te wydarzenia, co się dzieją w Kościele, to jest chyba ostatni bastion Adwentu.
Myślę, że oddawać nam Adwent.
Oddawać Adwent, ale już.
Oczywiście, że tak, bo No bo tak jak ojciec wspomniał, jest pewien porządek. Jeżeli ten porządek zachwiejemy, to właściwie tracimy sens tajemnicy Bożego Narodzenia, bo ten Adwent nas na coś przygotowuje. I pytanie, na co przygotowuje nas Adwent? Niektórzy powiedzą, na święta. No i rzeczywiście przygotowują się na święta, cokolwiek to słowo dla niektórych oznacza. Czas może wolny od pracy, czas może świętowania, czas może, nie wiem, jakichś fajerwerków, jakiegoś lampek,
Lampek w domu, słuchajcie, fajnego stroju, swetrów świątecznych.
tak, jakichś lampionów, suto zastawionych stołów, świętują. Adwent nie przygotowuje nas na święta w rozumieniu świeckim, tylko Adwent przygotowuje nas na przyjście Zbawiciela, na tajemnicę Bożego Narodzenia. I właściwie w tym wszystkim, co się dzieje już teraz w Adwencie, w tym wszystkim, zobaczcie, znika nam istota tego czasu, czyli przygotowania na tajemnicę Bożego Narodzenia. Wszystko jest dzisiaj ważne. Jakie się lampki kupi, jaki krój choinki, jaki wygląd, jaki fason, prawda? Czy te swetry, coś powiedział, bardziej zielone, czy bardziej czerwone, a co dzisiaj jest w modzie, a co nie jest modne, a co kupić, a czego nie, a co dzisiaj jest na topie. I to wszystko się liczy, tylko nie liczy się istota. I myślę, że właśnie na tym polega, chciałem użyć takiego mocnego słowa, ale chciałem powiedzieć diabelstwo, ale nie wiem, jakiego innego słowa użyć. Ale powiedziałem już chyba to.
Podstęp.
Podstęp. <laughs> Żeby odwrócić naszą uwagę od istoty, czym jest Boże Narodzenie, a skoncentrować nas na tym, co jest tylko kolorowym neonem, który za chwilę zgaśnie i nic więcej potem w sercu ludzkim nie zostanie. Jeżeli rzeczywiście, tak jak ojciec wspomina, my przeżyjemy ten adwent w oczekiwaniu, uświadomimy sobie, dlaczego oczekujemy Zbawiciela, po co jest nam on potrzebny, jaka jest nasza ludzka kondycja, że sami jako ludzie nie jesteśmy ani stwórcami, ani zbawicielami świata, więc jeżeli sobie to uświadomimy, a adwent właśnie ma nam to uświadomić, no to ja wiem, po co jest Boże Narodzenie, ja wiem, na kogo czekam, ja wiem, co się wydarzyło, ja wiem, co świętuję, prawda?
Ja sobie tak myślę, chyba to jest...
Nakręciłem się.
Bo ja się rozkręciłem, nie? Ale tak sobie myślę, że jest chyba takie wydarzenie, które jakby pozwoli nam uchwycić ten nasz bulwers tutaj. Mimo wszystko chyba jeszcze jest takie wydarzenie, to jest ślub. Sobie wyobrażacie, że Przed ślubem, nie? Potem poprawinami, podróżą podślubną. Przed ślubem jest wesele, na przykład na miesiąc przed ślubem jest wesele, albo wszyscy jedzą potrawy ślubne.
Od miesiąca wszyscy już świętują.
Tak, nie?
Miesiąc wcześniej zaczynamy świętować.
Panna młoda pojawia się w różnych miejscach w swojej sukni ślubnej, albo jest nawet cała impreza, gdzie jest jeszcze ta orkiestra zaproszona i w momencie ślubu jest dokładnie to samo, albo nawet czegoś się nie ma, ktoś już nie przyszedł, bo on już wcześniej był przecież na tej imprezie, więc co za różnica, czy ktoś jest na imprezie ślubnej, czy on już był trochę wcześniej. Chyba ślub jeszcze jest takim jedynym momentem, kiedy czujemy tą wyjątkowość tego wydarzenia, nie?
Tak.
<laughs> Wyjątkowość tego wydarzenia, że ktoś mówi, ja nie chcę tego przyspieszać, ja nie mogę tego zrobić, ja właśnie cieszę ze mną dopiero w momencie zaistnienia faktu, nie? A może to już nie jest tylko jedyne, no ale mi się to jeszcze jakoś tak... Dlatego oddawać adwent, chronić adwent, chronić adwent.
Kojarzy. Chronić adwent. Oczywiście wiadomo, no, nie cofniemy pewnych procesów, które już chociażby w marketingu.
No nie, no ale to można szukać właśnie miejsc, gdzie ten adwent jest uszanowany.
Tak. Albo przynajmniej niech mój dom będzie takim bastionem, bo to co się dzieje na ulicy, to jest jakby jedna rzecz. A druga rzecz, ja wchodzę do mojego rodzinnego domu i tam chcę stworzyć tę atmosferę wyczekiwania, atmosferę adwentu i dekoracje, i pewne symbole adwentowe, i pewien właśnie spokój, pewne wyciszenie, prawda? Nie włączam już tych śmieszno, jak to były, saniowych czy śmieszno-reniferowych piosenek, bo czekam na coś ważnego, prawda?
Śmieszno.
Czekam na coś ważnego.
No, dobra, bo się...
Dobra, odkręcamy się.
Tyle nas dziś. <laughs> Tyle nas dziś, słuchajcie. Dziękujemy za wszelkie wsparcie. Dzięki Wam tutaj wsparcie na Patronite. Jeszcze jesteśmy w internecie. My się modlimy za Was. Dziękuję Wam za to serdecznie.
Raz w tygodniu w waszej intencji msza święta, czyli w intencji naszych dobrodziejów i tych materialnych, tych duchowych, bo to duchowe wsparcie, wasza modlitwa jest czymś bardzo, bardzo, bardzo cennym. To widać tę waszą modlitwę w komentarzach, chociażby podczas komplety. Bardzo wam za tę modlitwę dziękujemy.
Tak, no wieczorkiem się można spotkać jeszcze właśnie na komplecie, na słowie, na dobranoc.
Na komplecie za 15 dziesiąta albo tak.
Zapraszam do zrobienia zakupów w naszym sklepie. Też mamy kapitalne hasło franciszkańskie i antidotum na ten cały świat, czyli pokój.
Pokój i dobro.
No jakbyście chcieli do nas takie ogłoszenia to drobne jeszcze, do Franciszkanów wstąpić, to prowincja Świętego Franciszka z Asyżu, polecam się serdecznie. <laughs> No i pokój i dobro.
Pokój, dobro.
Pokój i dobro. Chciałbym Was serdecznie zaprosić do naszego franciszkańskiego sklepu, w którym możecie zaopatrzyć się właśnie w takie fajne bluzy z napisem Pokój i dobro. Mamy je w różnych kolorach, w czarnym, brązowym oraz szarym. Oprócz takich bluz możemy również kupić sobie koszulki męskie, damskie, z różnymi napisami, na przykład z reguły mam święty spokój z małym znakiem tau, albo właśnie z takim napisem Pokój i dobro. Mamy również czapki, a że zbliża się zima, wchodzimy w jesień, więc mamy czapki i zimowe, ale również i z daszkiem letnie. W zakładce akcesoria możecie sobie zakupić kubki z limitowanej wersji, ponieważ mamy taką wersję Laudato Si, oraz torby, które możemy wziąć na zakupy. Jeżeli szukacie prezentu dla księdza proboszcza, wikariusza czy któregoś z braci franciszkanów, to zapraszamy do zakupu ornatu albo stuły. Są one wykonane z lnu, więc są lekkie, przewiewne i estetyczne. Serdecznie wszystkich zapraszam do naszego sklepu. Link znajdziecie w opisie tego filmu.